Dzięki również zaangażowaniu i inicjatywie obecnego tutaj posła Andrzeja Jaworskiego stało się możliwe, bo na tej wyspie przemysłu okrętowego i na tej wyspie gospodarki morskiej na całym naszym Pomorzu jedyne miejsce to jest Stocznia Gdańska. Udział w tym ma pan Jaworski bezsprzeczny. Wiem, że wiele godzin dyskutował z różnymi ludźmi, którzy tworzyliby zespół dla niego pracujący w takim mieście. Ja byłem w tym mieście i mogę Państwu zagwarantować, że osoba w pełni jest kwalifikowana do tego, żeby takie stanowisko objąć. Jest żonaty, ma dwie córki, ma czterdzieści lat, jest magistrem etnologii, organizacji zarządzania i jeszcze kilku fakultetów, które być może przedstawi Państwu sam. Jeśli mogę go w tej chwili poprosić tutaj do nas, to bardzo proszę pana posła Jaworskiego.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że mogę się tutaj z Państwem spotkać i serdecznie dziękuję za to, że tutaj przyszliście. Aczkolwiek zadanie mam bardzo trudne, dlatego że Marian nie tylko przedstawił cały program i to, co miałem Państwu powiedzieć, ale także prawie zajął cały czas naszego spotkania. Nie wiedziałem, że jest takim świetnym mówcą i tak potrafi sprawnie prowadzić spotkania i za to mu serdecznie dziękuję. Marian przywitał naszą szefową Hannę Foltyn-Kubicką, prezesa okręgu numer dwadzieścia pięć. Ja chciałbym jeszcze przywitać przybyłych do nas specjalnych gości. Witam serdecznie panią senator Dorotę Arciszewską-Mielewczyk, panią senator piątej kadencji Annę Kurską, która także jest z nami. Witam pana posła Zbyszka Kozaka. Witam was wszystkich, moich przyjaciół, ale także serdecznie witam wszystkich stoczniowców ze Stoczni Gdańsk, którzy zrobili mi tę niespodziankę i dzisiaj także tutaj przyszli.
Proszę Państwa, są takie chwile w życiu każdego człowieka, kiedy szczególnie jego serce się raduje, kiedy szczególnie jest wdzięczny za to, co go spotyka. I tak dwanaście lat temu, w grudniu, mnie także spotkało wielkie szczęście. Na świat przyszła moja najstarsza córka Agatka. I w momencie, kiedy zastanawiałem się, o czym Państwu powiedzieć, czym się podzielić, postanowiłem prześledzić dwanaście lat mojego mieszkania w Gdańsku razem z najstarszą córką. Bo myślę, że kiedy mówimy, że obecny prezydent w tym mieście jest prawie od zawsze, kiedy mówimy, że to już są trzy kadencje, to nie do końca uświadamiamy sobie, ile to jest tego naszego życia. I zastanawiałem się, czy te dwanaście lat tej prezydentury to jest czas, który mógł dać coś więcej nam, mieszkańcom Gdańska, coś mniej, czy może było zrobione to, co być powinno i więcej się nie dało. Zacząłem przeglądać rodzinne zdjęcia. dwanaście lat temu, zimą, po raz pierwszy wyszliśmy na spacer na Starówkę, córka w wózku. Robiliśmy oczywiście zdjęcia i mamy tą wizję, jak wyglądała wtedy Wyspa Spichrzów. I dzisiaj też możemy iść w to samo miejsce i to miejsce wygląda w Gdańsku dokładnie tak samo. Może chaszcze są większe, może w ten budynek jest trochę bardziej jeszcze zniszczony, ale to jest dwanaście lat, gdzie się nic nie zmieniło. dwanaście lat temu, dziesięć lat temu, później chciałem w jakiś sposób uczestniczyć także z córkami w życiu rekreacyjnym. I tak jak wtedy, tak teraz, jeżeli chcemy skorzystać z akwaparku, musimy z Gdańska wyjechać. Nie ma czegoś takiego jak jakaś polityka w kierunku właśnie i tych najmłodszych, ale także tych najstarszych, bo do tego teraz przejdę. Jak były właściwie kolejki do specjalistów, jak były problemy ze służbą zdrowia, tak jest i dzisiaj. Jak były problemy z opieką społeczną, tak jest i dzisiaj. Jak były problemy z uzyskaniem mieszkania socjalnego czy komunalnego, to można powiedzieć, że jest jeszcze gorzej.
I myślę, że te porównania pokazują jednoznacznie, że te dwanaście lat to były lata zmarnowane. I myślę, że razem możemy doprowadzić do tego, żeby Gdańsk zaczął się w końcu rozwijać, bo to jest potrzebne dla mieszkańców Gdańska, dla przyszłych pokoleń, ale także dla nas tutaj obecnych. Oczywiście, kiedy mówimy, że ten program, który był przedstawiony, będzie realizowany, to znajdą się tacy, którzy powiedzą, że to jest nierealne, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Ale pamiętam dokładnie w dwa tysiące szóstym roku, kiedy zostałem prezesem Stoczni Gdańskiej, że tak samo mówiono, że jest nierealne, żeby ta stocznia funkcjonowała. Ona miała wtedy zniknąć. I dzięki temu, że współpracowałem z konkretnymi osobami, właśnie ze stoczniowcami, ze związkowcami, udało się tą stocznię uratować. I ona jest. Ona ma problemy, ma duże problemy, bo w tej chwili właściwie żadnej pomocy dla firm, dla dużych firm nie ma. Tak samo jak nie ma pomocy w wielu innych dziedzinach życia. Ale ta wspólnota, ta siła pokazała, że także dzisiaj, jeżeli będziemy razem chcieli dokonać zmian, to dokonamy tego, co jest niemożliwe. I tak jak wtedy mówiono, że stoczni nie można uratować, ona będzie musiała, że tak powiem, upaść, tak dzisiaj jak ktoś mówi, że te wybory prezydent Adamowicz po raz kolejny wygra, to ja mówię, że to tylko od nas zależy. Bo naprawdę razem możemy to zmienić, bo musimy i możemy żyć w mieście zarządzanym po gospodarsku, w mieście zarządzanym nowocześnie i w mieście otwartym na mieszkańców. I myślę, że tym także ja różnię się od prezydenta Pawła Adamowicza, głównego konkurenta na fotel prezydenta miasta Gdańska, że ja chcę spotykać się z mieszkańcami. Ja się z mieszkańcami spotykam, chcę z nimi rozmawiać i chcę znać ich opinię. I obiecuję, że bez względu na wszystko, bez względu jaki będzie budżet, jaki stan kasy miejskiej zastaniemy i odkryjemy, to zawsze będę dążył do tego, aby konsultacje z mieszkańcami były na każdym etapie każdej inwestycji, która ma duże znaczenie dla budżetu.
Proszę Państwa, nie może być tak, że z jednej strony mówi się, że nie ma pieniędzy dla najuboższych, że nie ma pieniędzy na poprawę podstawowych elementów naszego funkcjonowania, że trzeba podnosić cenę wody, cenę ogrzewania, jednocześnie podnosząc niebotycznie wynagrodzenia dla osób, które sprawują różnego rodzaju funkcje właśnie z miejskiej kasy, z miejskiego budżetu. A z drugiej strony wydaje się olbrzymie pieniądze, miliony złotych na inwestycje, które wiemy, że są nietrafione, bo o tym już rozmawialiśmy wtedy dwanaście lat temu, jak na przykład hala na granicy Gdańska i Sopotu. I myślę, że ważne jest, żeby powiedzieć, że na pewno skończymy z polityką mitomanii obecnego prezydenta. Należy realnie podchodzić do budżetu. Nie może być tak, że ze względu na to, że jest Euro dwa tysiące dwanaście, nie patrzy się na nic i ten stadion buduje się najdrożej, jak jest to możliwe, nie bacząc na to, co będzie dalej się z tym obiektem działo. Nie może być tak, że miliony złotych pompuje się w Europejskie Centrum Solidarności w momencie, kiedy Solidarność tak naprawdę nie ma z tym, z tą instytucją nic wspólnego. Nie może być tak, że miliony złotych idą na inwestycje, które nie są konsultowane z mieszkańcami poszczególnych dzielnic czy ogółem ogółu mieszkańców. Z tym musimy skończyć. I z tym skończymy i to Państwu obiecujemy. I proszę Państwa, żeby nie przedłużać sprawy, na koniec takie najbardziej właściwie pociągające za serce. Jesteśmy karmieni, że w Gdańsku żyje się świetnie, że tutaj można się rozwijać, że mieszkańcy są zadowoleni z tego, że żyją w Gdańsku. I gdańszczanie są zadowoleni, że są gdańszczanami, taka jest prawda. Ale to, że jednak jest coraz więcej bezrobotnych i coraz więcej osób ubożeje i coraz więcej dzieci nie ma zapewnionego chociaż jednego posiłku dziennie, to jest prawda. I o tym nie możemy zapominać. I nie możemy patrzeć obojętnie na plany obecnego rządu, który właściwie udaje, że nic się nie dzieje. Musimy skończyć z tym, aby w Gdańsku były biedne dzieci, aby na ulicach dzieci żebrały, aby ludzie musieli zaglądać i szukać czegokolwiek w śmietnikach. Jesteśmy wszyscy takimi samymi ludźmi i wszyscy mamy prawo do godności. I władza musi nam, musi tym ludziom pomagać. I o to będziemy walczyć i o to będziemy zabiegać.
I sprawa ostatnia, bezpieczeństwo. Jest miasto monitorowane, wydaje się, że jest coraz lepiej. Tymczasem tak naprawdę jest coraz więcej aktów wandalizmu, napadów, ograbiania, pobicia. I mimo że statystyki o tym nie mówią, mieszkańcy to czują i z tymi problemami przychodzą. I obiecuję Państwu, że zapewnienie bezpieczeństwa to będzie także nasz priorytet, bo bez bezpiecznego funkcjonowania, bezpiecznego życia w mieście nie może być rozwoju innych gałęzi, innych dziedzin. I to, co się wiąże z bezpieczeństwem i z poprawą funkcjonowania, to także ten element, który przez te dwanaście lat nie był realizowany. Rozpoczniemy pełną rewitalizację Oruni i Nowego Portu. Te dzielnice na to zasłużyły. Tam także można żyć dobrze, bezpiecznie i tam także można inwestować i tam mogą także rozwijać się firmy. firmy. I to razem jesteśmy w stanie zrobić. I wierzę, że z Państwa z pomocą to osiągniemy. Dziękuję.
Bardzo